Siema, dzisiaj wyprawa po Rock Drake'i. Ja się doedukowałem, gdzie są. A gdzie jest mój Desmodus? A i zrobiłem przed chwilą dosłownie inkubator i agregat. Podłączyłem. Nie pokazywałem, jak się z tym bawię, bo nie ogarniałem tego. I się trochę, znaczy no kilka razy robiłem, ale jak widać to było niewystarczające. Boże, tam jest ten mój Desmodus. Obstawiam, że zaraz jeszcze pójdę na jakieś minibossy i będzie się kończyć ta seria. Asgard chyba? Tak. I będzie się kończyć ta seria. No to jeszcze kilka odcinków pewnie zrobię. A tak to bym poszedł na Aberrację albo Extinction. To by były moje takie dwa typy. Się zastanawiam. No nie wiem szczerze, więc... Co by to można jeszcze? Jakieś można by było pobrać z... Może jak to się nazywa? Z tych... O, z warsztatu Steam. O, można by jeszcze pobrać jakieś mapy. Siups. No, 140. Dwie. Okej, kolejna. I ogólnie to gdzieś tutaj jest to wejście. O, nie to. Po Shadow Mainy powinienem to jeszcze sobie przyjść.
A, gdzieś tu powinno być jakieś tu przejście. <clears throat> No, no. A co to jest? A, nieważne. Tam jest to? O Boże. Zapomniałem wziąć tego hazard suita. Ach, muszę się po niego wrócić. Ale to są 40 na 49. No tam 41 na 49, coś takiego. Tak. To gdzieś te kordy. Super. Bardzo się cieszę, bardzo. No i jeszcze robiłem w fabrykatorze, więc mogłem wziąć, ale oczywiście nie. Bo po co? Co mnie atakuje? A, nawet prawie mnie zaatakuje. Tamtą stronę. Co to jest? A, grzybek. <clears throat> A, no tak, bo jeszcze są DLC przecież te Ragnarok. Mapy. Nie wiem, pogra się na jakiś. Ui. Ui. Dobra, to ja wam zrobię cięcie. I widzimy się już w tamtym miejscu. Dobra, już wziąłem strój. I ogólnie to mnie bardzo jedna rzecz zmartwiła, że dosłownie obok mojej bazy są dwa alfa raptory. Jeden Rex na 150 i że one są przy mojej bazie. To mnie najbardziej martwi, niestety. Ale dobra.
Gdzieś to było w tamtą stronę. Ja bym się śmiał, jakby jakiś kotecek mnie tu złapał. O, tak, tutaj jest. Ogólnie to ja bym wam już polecał przed wejściem założyć ten hazard. Jak coś, jestem tu pierwszy raz i nie wiem, co mnie czeka. O, aha, do tego momentu się zaczyna dopiero. Radioaktywność. O, co to robi raptor? O! 5, 5. Dobra. Jakieś lepsze może? I tylko słyszę plup, plup, plup za mną. A tu powinien... A, tu jest coś. To 20. O! 5, 5. Boże. Jakie... Nienawidzę tych nietoperzy. 107, 5. Czy ty nie mogłeś złożyć jajka? Ha, 109, <laughs> nieważne. O Boże. Jezu. Dopiero 20 levele będą padać. To jest żart. Ała, zblokowało mnie.
Muszę cię wyleczyć, przecież. Jak będziecie tu wchodzić, to jednak wam polecam jakieś lepsze dinki, wybridowane, coś. Co to jest? A, pióro skalistego smoka. A, znalazłem tę samicę 190. No, już powinny padać. No właśnie. Popadały już. Czy ty możesz współpracować? Dobra. Gdzie jest? To nie. Wow. No i po co gryziesz? Bo on za mną idzie. On se nie odpuszcza mnie. On leciał? Czemu mam cały czas dźwięk, jakby one latały? Dobra, nie wiem. Ale to jest fajny dropik. Dobra. Widzimy się w domciu. Okej, ja już puściłem. Aha, i tu mam mutację od mamy, można zobaczyć, i u taty. Okej.
Aha. Dobra, to widzimy się, jak one się będą już blisko wyklucia. Okej, i co teraz? O! O! Podwójne mi wyszły. Aha. Jakie łobuzy, chodźcie. I dwóch samców. Dwóch samców, to teraz najlepiej jakby mi wyszła samiczka. Takie nijakie te kolory. O! O Boże. Kolejna dwójka. <laughs> O Jezu. Co to za przypadek, ale też dwójka. Ta dwójka też samców. Niestety. O Boże. Ale jakie to... To jeszcze do mnie nie dochodzi, co tu się stało. Dwa razy pod rząd podwójne. Dobra, ale widzę, że też długo będę musiał na ich czekać. Więc ja żegnam was z moimi czterema smokami. I przetestujemy je w następnym odcinku. Przepraszam was, że następny odcinek, ale no nie mam za bardzo czasu czekać teraz na nich, żeby podrosły, więc jak będę mieć chwilkę, to posiedzę z nimi. A my się widzimy w następnym odcinku, więc do następnego, trzymajcie się i cześć.